Witam z powrotem na kanale, Kowal z tej strony i ten odcinek będzie troszeczkę inny, jak już prawdopodobnie zobaczyliście po tytule, poza tym po długości odcinka. Po pierwsze, to co zobaczycie jest to powiedzmy powtórka ze streama, a robię to dlatego, ponieważ jak widzicie na ekranie teraz mam już dwa odcinki, w których próbowałem meszką 410 A1/U4 na battery ratingu 3.0 polatać i porozwalać jednostki naziemne. Niestety w trakcie obydwu odcinków po prostu ruch w powietrzu, jeżeli chodzi o lotnictwo przeciwnika, był tak duży, że nie miałem na to szans, nie miałem wam szans pokazać, jak ta 50 fajnie łoi jednostki naziemne. Tylko non-stop lataliśmy, broniliśmy się przed samolotami przeciwnika, zestrzeliwaliśmy samoloty przeciwnika, co zresztą pokazało, jak dobry jest ten samolot, nawet jeżeli jest duży ruch w powietrzu. I tylko czasem mieliśmy szansę, króciutkie okienka, żeby z tej 50 sobie walnąć do jednostki naziemnej. Za to właśnie w trakcie streama takie losowe sytuacje się zdarzają, gdzie po prostu lotnictwa przeciwnika na przykład nie ma, jest praktycznie nieobecne, czyli warunki atmosferyczne, czyste niebo z drobnymi szansami na artylerię przeciwlotniczą przeciwnika i właśnie takie coś się wydarzyło i mieliśmy okazję sobie poprać z tej 50 do jednostek naziemnych na około battery ratingu 3.0. Grałem dokładnie tym samym line-upem, który tutaj widzicie teraz na ekranie i chcę wam po prostu pokazać, jak ta 50 może łoić jednostki naziemne. Druga sprawa jest taka, że nawet jeżeli ja streamuję w 1080p na YouTube'a, to problem jest taki, że nawet ten obraz przesyłany w 1080 na YouTubie nie do końca jest to 1080, nie jest to też 720, ale nie jest to 1080 pełne, jest takie fałszywe HD. I w tym momencie, jeżeli ja pobrałem tego streama sobie, żeby go, że tak powiem, wrzucić i skleić do, powiedzmy, tego krótkiego odcinka, to po wyrenderowaniu ponownie do 1080 ta jakość już będzie w okolicy 720p. Także musicie się z tym liczyć, jak nie chcecie tego oglądać, to odklikajcie w tym momencie. Jeżeli chcecie zobaczyć te parę minut, jak ta meszka 410 się spisuje. Powiedzmy, że to będą takie shorty ze streama, takie klipy. Prawdopodobnie skleję dzisiaj pełny jeszcze odcinek, znaczy no nie dzisiaj go zobaczycie, ale dzisiaj, skoro już ten materiał mam, skleję jeszcze odcinek z SB2U3 na naziemkach, jak się fajnie spisywał ze streama, także jeżeli go zobaczycie, miejcie na uwadze to, co teraz powiedziałem, jeżeli chodzi o jakość. I myślę, że już bez zbędnego pierdolenia przeskoczymy do właśnie tego klipa ze streama. Samolotów jeszcze nie widzę, więc skakujemy do meszki, tak już dość zrobiliśmy. Na 400 i odpowiednia amunicja, tak jest. Masz włączoną prędkość dźwięku? Co to znaczy? Puma V8, ale zajebiście brzmi ten silnik w Pumie. Jak tam próbowałem ruszyć, to faktycznie jak V8 jakaś porządna brzmiała. Taka faktycznie, w sensie chodzi mi o to, że taka amerykańska czy coś takiego. <laughs> Czy opłaca się Bakana? No nie wiem, zależy czy lubisz takimi pojazdami grać czy nie. Na pewno jest to, ale killfeed jest nasz po prostu. Zależy czy takie pojazdy ci się podobają czy nie. Chyba tak, że dobrze czy niedobrze.
Przestań się ruszać! No. Round, round, get around, I get around. Du, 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 du. O, tu jest. Co to jest? O, 75. To jest to, <laughs> czym graliśmy wcześniej. O! W poprzedniej rundzie. Tym niszczycielem. Kurde, w tej dżungli to ciężko coś wypatrzeć, powiem wam. O Jezus, ale to było prawie idealne. A, zepsułem mu skrzynię, to się zatrzymam w miejscu, dobra. Kaczucha się zawraca i zaraz za kaczuchą będziemy wchodzić my. Salina meszkowa to. Ta meszka jest za blisko, coś mi się tu nie... Nie meszka, tylko kaczucha. Za dobrze, żeśmy się tam zawrócili. <laughs> Za wcześnie. Ale to bomby mnie nie interesują w samolotach, jeżeli mam być szczery. Mnie bardziej działka, żeby sobie tu walnąć do czołgu czy coś takiego, nie? <laughs> O Jezus, ale to... Satysfakcja gwarantowana. Albo zwrot produktu. A że jeszcze nikt do peloty nie wskoczył. Pewnie wykrakałem teraz, ale chuj. Uuu, jeszcze critical na drugim, ale jaja. Ani samolotu, ani peloty. No kurwa, ja nie wiem, co się dzieje. Zaraz się muszą zacząć respić w pelotach. O, już jest jakaś. Dobra, już strzela. Mówiłem, wykrakałem, kurwa. Wykrakałem. Ale to jest rzeźnia na tej głównej drodze. Ja pierdolę. Boink. No ale lepszych warunków sobie nie wyobrażam w tym momencie. I szesnastka jakaś.
Jest critical, ale... O, jest, dobra, urwałem mu ogon. Du, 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 pararara, ta, da, da, da. Czy to już wszystko zostało rozdupcone? Nie. Czy zostało mi dokończyć tego? O, dobra. <laughs> Ja pierdolę, 6 na ziemek i samolot, panowie. <laughs> Lepszych warunków nie było możliwych po prostu chyba do wymarzenia sobie, żeby sobie postrzelać z tego. Jeszcze Iła 2 mogę brać, ale to... A chuj, wezmę. I 185 ja nie lubię. On, moim zdaniem... On się nie kręci, moim zdaniem. Przynajmniej w moich rękach on działa jak ciężka krowa, nie? Furdes Derson mam. Zrobiłem o nim odcinek po angielsku i tyle. I nie dotykam tego samolotu już, bo źle mi się nim lata. Jest kurwa okropny. O, ITP mają w powietrzu. Mają? A, tam jest. A ja mam bombki jeszcze. Więcej samolotów jest. Ja nie widzę ich. P26, o nie. No chyba z braku laku, Nie, no nie, no nie mogę. P26. No nie dałbym rady chyba. Nic tu nie ma, ale pierdolne te bombki. A, bo to po jednej teraz rzuca? Ale jaja. Dwie peloty. A ja mam bombę jedną. Styknie czy nie? Jak myślicie? Nie wiem, zaraz się dowiemy. O, tylko dwa hity, kurwa, bez tego. No dobra. No, za dużo chciałem naraz dziabnąć. I po prostu za rzadka była ta bomba, że tak powiem. Tu coś jest za mną zaraz. Gdzieś tu coś wyjechało. Jest, widzę go. Patrzę, jak na flankę tutaj chciał uciekać chyba, tak?
Just a little more effort, and victory will surely be ours.
Tak. No dobra. Się chowasz za kamieniem, to się chowaj za kamieniem.
No. Ale dziwnie brzmi, jak się ze wszystkiego strzela. Strasznie dziwny ma podźwięk. Ta, premkowy Harrier? Nie no. Nie jestem wielkim fanem grania jetów. Co to jest, kurwa, SAU 40? Ta! <laughs> To SAU 40, ale dziwny szok. Aj, tylko hity. Asysta została 40.
We've captured most of the strategic zones.
Dobra, chyba dość, nie? <laughs>